Z racji tego, że miałem okazję tak wychować się w rodzinie półwierzącej. Dlaczego półwierzącej? No to już wyjaśnię. Urodziłem się w osiemdziesiątym czwartym roku i myślę, że chyba od początku będę tak opowiadał co po kolei, ponieważ jakby nie, nie przedstawiając tego całego tła odnośnie mojego dzieciństwa, młodości, no ciężko będzie jakby zakotwiczyć się w jednym miejscu i opowiadać, co się, co się wydarzyło w moim życiu. Mm. Urodziłem się w rodzinie katolickiej, takiej katolickiej, polsko-katolickiej, gdzie chodziło się od święta do święta, tam co niedzielę na mszę. Ja tego nie pamiętam, ponieważ moja mama nawróciła się, gdy miałem trzy lata. Natomiast na samym początku chcę powiedzieć, że jakby nie ma takiej rzeczy, która mogłaby zabrać we mnie tą pewność, że Bóg istnieje. Z tego tytułu, że chorowałem na epilepsję. W wieku trzech lat jakby Bóg dotknął się mojego ciała i do teraz żadnych leków nie biorę i jestem kompletnie zdrowy. A z tego co wiem, to nawet współczesna medycyna nie jest w stanie sobie poradzić z tą chorobą, także bardzo Bogu za to dziękuję. I w zasadzie moja mama się nawróciła właśnie też mniej więcej w tym okresie, kiedy zostałem uzdrowiony. Mój tata troszeczkę później. W mojej rodzinie, zanim doszło w ogóle do poznania Chrystusa, to alkohol lał się hektolitrami z historii mojej mamy, bo mój tata był górnikiem. Wiem, że przychodzili koledzy, którzy tam pili razem z nim. Oni wszyscy leżeli pod stołem, moja mama dalej wojowała. Także no, w takiej, w takiej rodzinie by mi przyszło żyć, gdyby właśnie nie łaska Boża i też właśnie działanie Ducha Świętego, że, że mogli, że mogli się nawrócić. I wzrastałem w takiej rodzinie już stricte protestanckiej, chrześcijańskiej. Uczęszczaliśmy do, do społeczności zielonoświątkowej w Katowicach. To chyba wtedy był taki jedyny zbór gdzieś w rejonie, bo jestem z Będzina, z Zagłębia Dąbrowskiego, z ówczesnego województwa katowickiego i tak naprawdę chyba to był, to był jedyny taki zbór, gdzie można było do niego uczęszczać. Jako dziecko byłem posyłany na szkółki niedzielne i tak można powiedzieć, że fajny wstęp do tego, żeby, żeby kontynuować tą spuściznę, bo jako dziecko tak poniekąd rozumiałem, bardzo, bardzo lubiałem słuchać tych historii biblijnych. No i w wieku osiemnastu lat, jak już podrosłem, podjąłem decyzję o chrzcie. Dałem się ochrzcić. No i można byłoby pomyśleć, że tutaj się rozpoczyna najlepsza część mojego życia. Rozpoczęła się najgorsza część mojego życia, ponieważ dałem dyla jakby w świat na jakieś dobre cztery pięć lat. Też, też Bogu dziękuję za, za łaskę, że też cierpliwie czekał i gdzieś po drodze sobie krzywdy w tym wszystkim nie zrobiłem, bo pomysły, jakie miałem, towarzystwo, z jakim się zadawałem, Naprawdę pozostawia wiele do życzenia i nawet teraz, tak z perspektywy czasu, jak na to patrzę, to była to straszna głupota. No był alkohol, koncerty, dziewczyny. No jakby na pewno żadna z tych rzeczy nie przynosiła Bogu chwały. Więc, więc tak gdzieś nie za specjalnie mi to przeszkadzało, że to się gdzieś tam nie zgrywało z moim tam od czasu do czasu niedzielnym chodzeniem do kościoła, więc byłem takim w zasadzie protestanckim katolikiem, że chodzę do kościoła, tak, ale żyję sobie po swojemu. Oczywiście nie chcę tutaj mówić, że wszyscy tacy katolicy są, ale ogólnie takie, takie gdzieś podejście jest, że, że gdzieś chodzimy do kościoła, to jest jedno, tam Bóg jest w niedzielę, cała reszta to jest moje życie. I Bóg zaczął się jakby dotykać mnie. Czytamy w liście do Galacjan, że Bóg nie da się z siebie naśmiewać. No i zaczęły się pojawiać różne przeszkody tam, między innymi w czasie, w czasie też studiów, bo podjąłem studia, czy też raz traciłem pracę, raz gdzieś tam sobie ją zyskiwałem. No i takie po prostu przez takie meandry Bóg mnie gdzieś, gdzieś przeprowadził. W, w zasadzie gdzieś takie moje upamiętanie nastąpiło, gdy miałem lat dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Jakby czytając gdzieś objawienie świętego Jana, zdając sobie sprawę, że tak naprawdę to wszystko może się zakończyć w jednym momencie i tak naprawdę też nie znamy dnia ani godziny, kiedy Pan może przyjść. Jakby zacząłem się tego tak na sposób ludzki bać. Więc naprostowałem dzięki Bogu swoje ścieżki, odciąłem się od całego tego towarzystwa, zacząłem, zacząłem żyć zgodnie z wolą Bożą. I tak myślał, można byłoby to też powiedzieć, że w zasadzie to chyba to jest właśnie to. Natomiast jakby nie widziałem takiego realnego trochę działania Boga, nie licząc tej historii odnośnie, odnośnie tego, że, że zostałem uzdrowiony z choroby, która jest nieuleczalna rzekomo. I jakby tak no, żyłem, chodziłem do, do społeczności, wierzyłem bardzo mocno, ale jakby tego nie byłem w stanie dotknąć i to chyba też była kwestia takiego trochę parasola rozciągniętego nade mną, ponieważ cały czas mieszkałem z rodzicami. Moja mama e, jest osobą, która jest bardzo wierzącą osobą i nie nominalnie, tylko tak naprawdę bardzo żyje z Bogiem. Natomiast mój tata gdzieś tam z powrotem odszedł w alkohol. E, i, i tak, i tak, no po prostu to życie jakoś się tak toczyło, natomiast ja, ja tego jakby za, za bardzo nie czułem, natomiast bardzo tego chciałem. I wszystko zaczęło się zmieniać, gdy miałem lat dwadzieścia dziewięć.
Hmm. Dostałem się na studia doktoranckie na Politechnice Częstochowskiej. No i padła taka decyzja, że po prostu no, wygodniej będzie przeprowadzić się tam do, do Częstochowy. Będzie bliżej, łatwiej jakby do, do tej pracy niż, niż dojeżdżać w zasadzie siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę. I tam przez pierwsze pół roku, bo akurat poznałem swoją żonę półtora roku wcześniej, więc przez pierwsze pół roku tak jakby tam pomieszkiwałem. Moja żona też kątem pomieszkiwała, u mnie jeszcze nie żona, ponieważ ja się przeprowadziłem tam w styczniu dwa tysiące trzynastego roku. Nie, dwa tysiące czternastego roku. A pobraliśmy się w lipcu te, tego roku właśnie. I tak zacząłem się zastanawiać, bo zaczęło mi brakować, mając na względzie to, że czułem właśnie, że, że, że chcę jakby z Bogiem żyć. Zaczęło mi brakować społeczności i jakby w tym wszystkim gdzieś poszukiwałem takiej społeczności, w której będzie głoszone tylko Słowo Boże, jakby też wiedząc, że na przykład wolą Bożą dla Kościoła nie jest to, żeby kobieta nauczała, no to właśnie powiedzmy robiłem taki odsiew tych społeczności. Było ciężko mi się gdzieś złapać i akurat złożyło się w ten sposób, że było takie spotkanie społeczności protestanckich. Ja byłem w ogóle zdziwiony, że coś takiego jest w Częstochowie i tak naprawdę bracia z różnych zborów, od baptystów, chyba tam jest chyba ktoś z Kościoła Chrystusowego, dwa zbory zielonoświątkowe. No i to było takie spotkanie, gdzie z każdej społeczności bracia mieli taką usługę po piętnaście minut. Że mogliśmy, można było posłuchać i jakby akurat przesłuchałem tego wszystkiego i tak bardzo byłem poruszony właśnie słowem, które, które było ogłoszone odnośnie upamiętania z, z, ze społeczności, która w zasadzie była vis-a-vis mojego, mojego miejsca zamieszkania. Tak naprawdę tam miałem jakąś minutę drogi na piechotę. Nawet nie wiedziałem w ogóle, że się taka społeczność tam spotyka, ponieważ wynajmowali salę w takim parku technologiczno-przemysłowym. No i zacząłem, zacząłem tam chodzić. I jakby wiele rzeczy gdzieś, które później się zaczęły wydarzać w moim życiu i nawet to, że tutaj jestem, e, widzę po prostu takie żywe działanie Boga w moim, w moim życiu. Też pokrótce wam opowiem, jakie takie dwie sprawy gdzieś niesamowicie mnie dotknęły, w zasadzie jedna, ale to jest taka jakby długofalowa, gdzie tak naprawdę teraz wiem, że Boga interesuje nasze, nasze życie, że Bóg jest bliski człowiekowi i takie wyobrażenie, że nieraz e, idziemy sobie przez ten znój tego świata i tak naprawdę, że tam Bóg jest gdzieś z boku albo nie jest zainteresowany, to, to tak mogę powiedzieć, że to jest trochę jak w szkole, że w momencie, w momencie próby zastanawiamy się, czemu Bóg nie odpowiada, czemu go nie ma, a tak naprawdę jak, jak się zastanowić, to podczas sprawdzianu nauczyciel też za specjalnie się nie odzywa. I, i, tak, i tak zacząłem to gdzieś obserwować w swoim życiu. Jakby każda kolejna sytuacja, która gdzieś zaczęła mnie spotykać w tym okresie, tam gdzie mieszkałem, chodziłem do tej społeczności, utwierdzała mnie w tym, że naprawdę Bóg jest bardzo blisko człowieka. Jeżeli szczerze Bogu oczywiście zaufamy i też nasze serce jest szczere, że jakby nie próbujemy czegoś tam zakamuflować dla siebie, bo też nauczyłem się tego, że nieraz zastanawiamy się nad jakąś kwestią, czy coś jest grzechem, czy nie jest grzechem, gdzieś sobie w głowie próbujemy ominąć niektóre sytuacje. Natomiast my bardzo dobrze wiemy, kiedy coś jest grzechem, a co nie jest grzechem i jakby też zacząłem się na tym łapać, że takie próby gdzieś przez, prześlizgnięcia się jakimś małym podpunktem w jakimś paragrafie to nie jest dobra opcja na, na relację z Bogiem. Nie mówię, że teraz jestem idealny, że, że jakby tam jakieś upadki się nie zdarzają, czy jakieś słabości, pokusy, bo na to jesteśmy każdego dnia narażeni, natomiast jakby ta świadomość, że Bóg jest, też oczyszcza każdego dnia, jeżeli ze szczerym sercem przychodzimy, dodaje takiej siły i jakby chęci do walki w ogóle, to, że, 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 że jakby ta wiara ma sens. Takie świadectwo w ogóle takiego realnego działania Boga to właśnie poczułem w okresie, w okresie doktoratu. Byłem, w zasadzie doktorat się robi w cztery lata, ja byłem już na piątym roku. I była taka sytuacja, że można było zgarnąć stypendię, stypendia. Co roku dostawałem te stypendia tam powiedzmy za, za swoje osiągnięcia. Nie mówię tego, żeby się chwalić, ale akurat tam działał taki system trochę rankingowy na podstawie osiągnięć, tam różne rzeczy się dokumentowały i na podstawie tego no, albo dostawało się te pieniądze, albo się ich nie dostawało. No i akurat tak się złożyło, że nie specjalnie miałem możliwość kilku rzeczy załatwić. I nie będę ukrywał, no trzy kwity załatwiłem sobie na lewo. To było w sierpniu, na, na piątym, na piątym, w zasadzie z piątego na szósty rok, mm, czyli trzy lata temu gdzieś, dwa lata temu, trzy lata temu. Yy, I złapałem się sam, sam ze sobą, tak, że w zasadzie, no Boże, wiem, że Tobie się to na pewno nie spodoba i podjąłem decyzję, że w ogóle nie złożyłem żadnych dokumentów. Mówię, no jeżeli, jeżeli to ma być zrobione jakimś wałkiem i tak dalej, to, to nie chcę, bo wiem, Boże, że Cię to zasmuci. Pieniądze bym dostał, to jakby bonus by był i to są niemałe pieniądze, jeżeli chodzi o te stypendia. Natomiast, natomiast podjąłem taką dość hardkorową decyzję, że nie złożę po prostu i zobaczymy, co się stanie. I nie na takiej zasadzie, że o, jestem ciekaw, jak się życie wykolei, tylko, czy, tylko po prostu jakby na Boga to złożyłem. No i zgadnijcie, co się stało. No, w zasadzie nic.
Dostałeś więcej.
Nie, w zasadzie poszło gorzej niż <laughs> myślałem. Mianowicie przez okres, który miał, mógłbym dostawać stypendia, to cztery miesiące ponad. Moja żona wtedy nie pracowała. Ja nie dostawałem żadnych pieniędzy, za mieszkanie trzeba było płacić, jedzenie do garnka trzeba było kupić, jakieś oszczędności były, no i tak w zasadzie ze wszystkich pieniędzy się wyprztykaliśmy do końca jakby roku kalendarzowego, no i mówię, no to fajnie, się załatwiłem, no ale mówię, no ale Boże, no w Tobie, w Tobie, w Tobie wszelka nadzieja. I w zasadzie od stycznia dostałem bardzo dobrą pracę. Jakby myślę, że Bóg przetrzymał mnie też chyba dla takiej też próby i też dla mnie, że w zasadzie ja gdzieś cały czas z tyłu głowy miałem taką troszeczkę taki wentyl bezpieczeństwa na zasadzie tego, że jakieś pieniądze były odłożone, tak? Więc Bóg nawet zabrał mi to, żebym w pełni właśnie Jemu zaufał. I tak koniec końców właśnie dostałem bardzo dobrą pracę, gdzie w zasadzie po półtora miesiąca, czyli w lutym to było, dostałem propozycję kierowniczego stanowiska na takim laboratorium. Z racji tego, że większość rzeczy, które tam wykonywałem w tej pracy, no były tożsame z tym, z czym zajmowałem się przez prawie pięć lat na doktoracie, więc jakby to nie były dla mnie nowe rzeczy, a takiej osoby gdzieś potrzebowali. Natomiast ja wpadłem na bardzo świetny pomysł. To jest właśnie tak, jak próbujemy trochę udoskonalić Boży plan. Stwierdziłem, że bardzo dobrym pomysłem będzie, jak ja sobie pójdę uczyć do szkoły. Nie, to nie jest dobry pomysł. Mm. I tak, i tak właśnie, i tak właśnie zrobiłem, ponieważ lata temu też byłem nauczycielem. Ta praca bardzo mi się podoba, bardzo lubię mówić w ogóle do ludzi, przekazywać wiedzę, także no, dobrze się czuję w tym zawodzie. No i tak sobie pomyślałem, że fajnie byłoby sobie wrócić do tej szkoły. Udało się to też, modliłem się o to jakby i wróciłem z powrotem na w rodzinne strony i na, w mieście Siemianowice Śląskie gdzieś dostałem, dostałem właśnie pracę w szkole, to było przeszło rok temu. Jakby będąc w tej szkole, tak jakby zastanawiałem się, czy to, czy to jest dobry wybór. Ogólnie, jeżeli chodzi o samą specyfikę pracy, bardzo mi odpowiadała, natomiast uczniowie, z którymi miałem do czynienia, no to byłem nauczycielem w takiej szkole, gdzie to była szkoła branżowa, gdzie tak naprawdę Byli tam uczniowie, których żadna inna szkoła nie chciała, także naprawdę dość, dość, dość konkretne towarzystwo, też z zakładów poprawczych chłopaki tam chodzili z jakąś przeszłością kryminalną, także takie, takie ciężkie, takie ciężkie środowisko. Natomiast mi taka praca też bardzo odpowiada. Miałem okazję też z nimi rozmawiać właśnie o Bogu w trakcie tam zajęć praktycznych, bo takie właśnie też prowadziłem. W szczególności najwięcej pytań się pojawiło w okresie świąt, jak dowiedzieli się, że nie praktykuję jakichś Mikołajów, choinek i tym podobnych, no, w zasadzie pochodzących z pogaństwa rzeczy, więc jakby była, była taka okazja też zwiastowania im tego, ile dotarło, nie wiem, to tak naprawdę może nie teraz, bo jakby efektów nie było, że ktoś nagle zaczął tam biegać do kościoła, czy w ogóle zastanawiać się, czytać Słowo Boże, natomiast wierzę, że takie zasiane ziarno prędzej czy później Duch Święty na pewno się też dotknie takiej osoby i ona sama wtedy świadomie będzie mogła podjąć decyzję, czy, czy chce iść za Panem, czy nie. No i w każdym razie gdzieś tak zatęskniłem trochę za tym uczelnianym życiem w trakcie tej pracy i to jest takie moje ostatnie jakby świadectwo, które to jest, jeżeli ktoś mówi, że w życiu chrześcijanina są takiego, gdzie jeżeli chodzimy blisko Boga, są przypadki, no to, to jest w błędzie, to po prostu nie ma żadnych przypadków, Bóg nad wszystkim czuwa i w odpowiednim momencie nam przydaje różne możliwości, w niektórych momentach nam nie daje rzeczy, o które prosimy. To trochę jak z takim dzieckiem, które by chciało na urodziny dostać siekierę, tak? No to wiadomo o tym, że tata mu tego nie da, bo może sobie zrobić dużo krzywdy. I też wielokrotnie to, co nam się wydaje dobre, Bóg też jakby nas przed tym trzyma i takim, i rzecz, którą chciałbym teraz jeszcze tak powiedzieć w ogóle, to jest to, że jeżeli coś obiecujemy, my jako ludzie, to powinniśmy się tego bardzo mocno trzymać, ponieważ Bóg się do tego przyznaje, nawet jeżeli, nawet jeżeli jest to dla nas bardzo niekorzystne. Otóż na początku tego roku, zanim się rozpoczęło to szaleństwo koronawirusowe, a w zasadzie pod koniec zeszłego roku, w grudniu pojawiła się oferta pracy w takiej firmie w Białymstoku, która współpracuje z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i zajmuje się produkcją implantów ortopedycznych. No ja jestem po inżynierii biomateriałowej gdzieś, w zasadzie materiałowej, ale zajmowałem się biomateriałami. No i tak mówię, bardzo fajna praca, chętnie bym sobie łyknął to, więc złożyłem aplikację, dostałem odzew z powrotem, że wszystko, że wszystko ok, że, że zapraszają w ogóle tam na rozmowę, więc w przerwie feryjnej pojechałem, pojechałem tam na rozmowę z tym szefem. Ale prędzej spotkaliśmy się na Skype'ie.
I mówi, no, że jeżeli się zdecyduje teraz, to już od stycznia byłby etat. Natomiast w trakcie tego uczenia w szkole podjąłem się takiego konkursu, w zasadzie on nie wypalił z powodu tych koronawirusów, że z uczniami mieliśmy zbudować robota, który jak się narysuje mu czarną linię, to on będzie śledził tą czarną linię i po tej czarnej, czarnej linii będzie sobie tam jechał, miał tam zwiększać prędkość, tam takie różne rzeczy były odnośnie tego. No i ja powiedziałem temu mojemu prawie że przełożonemu przyszłemu, że bardzo chętnie, ale tylko i wyłącznie od czerwca, ponieważ obiecałem, dałem słowo, że, że pomogę, że zaangażowałem się w to i po prostu nie jestem człowiekiem, który gdzieś tam pali za sobą mosty albo zapatrzony klapki na oczy. Jakby miałem takie w sercu przeczucie, że w zasadzie przez to też mogę stracić tą okazję, no bo wiadomo, mogą sobie znaleźć kogoś innego. Natomiast, natomiast wiem ze Słowa Bożego, że jeżeli się okazujemy wierni w czymś małym, tak, to też dostajemy coraz więcej. I jestem Bogu wdzięczny właśnie, że też tak się zmieniło moje serce, że się tak nastawiłem do tego, ponieważ w trakcie tej rozmowy, jak już pojechałem tam na miejsce, żeby sobie zobaczyć w ogóle to miejsce pracy, porozmawiać w ogóle odnośnie tego, no to opowiadał mi ten mój przyszły prze- przełożony, że tam jest jedna dziewczyna też z Politechniki Śląskiej, właśnie tam z Gliwic. No się tak dziwi, że ci ludzie ze Śląska tak przyjeżdżają do takiego Białegostoku. Co to, co to jest za, za wymiana, skoro w Białymstoku tak naprawdę no to bezrobocie jest bardzo duże. I co się stało? Przyszedł ten koronawirus, no i ja tam gdzieś od czasu do czasu się kontaktowałem z tym chłopakiem, czy dalej ta oferta pracy jest aktualna. I okazało się w lipcu, że w tej firmie doszło do takich roszad, że wszystkie nowo zatrudnione osoby, które gdzieś tam podjęły to zatrudnienie w roku dwa tysiące dwudziestym zostały zwolnione, czyli zostałbym bez pracy i w zasadzie bez możliwości, żeby gdziekolwiek się zahaczyć. Także naprawdę Bogu też dziękuję za to, że dał mi takiej mądrości i też jakby takiej wytrwałości w tym, co obiecuję innej osobie, bo tak naprawdę to mnie przed tym tylko zachowało i nie dlatego, że jestem taki bystry, tylko dlatego właśnie, że, że trwając w słowie, wiem, że właśnie Bóg tego od nas oczekuje, żebyśmy byli wierni we wszystkim, co mówimy, co nam powierzono i nawet czytamy w Słowie Bożym, że jeżeli miałoby to być ze szkodą dla nas, to powinniśmy się tego trzymać. I tak też zrobiłem, więc e, mogę powiedzieć, że Słowo Boże bardzo dobrze działa i jakby zachęcam do, do, do korzystania z niego i też trzymania się tego, co, co tam jest zapisane. E, zacząłem się rozglądać za konkursami na uczelniach i w, gdzieś w czerwcu trafiłem na konkurs na Wojskowej Akademii Technicznej, na adiunkta badawczo-dydaktycznego.
Złożyłem dokumenty, trzy dni później dostałem informację, że nie zostałem przyjęty. Mówię, no to widocznie jakby to złożyłem też na Boga, też przez ten okres cały, jak Bóg przepuścił mi przez taki magiel. Mam zupełnie inne nastawienie w ogóle do kwestii własnych, widzi mi się. Jakby już wychodzę teraz z założenia, że jeżeli Bóg mnie gdzieś widzi, to, to po prostu tam będę, jeżeli nie, no to też jakby głową muru nie ma co przebijać. W połowie sierpnia byłem bardzo zdziwiony. Jest taka platforma LinkedIn, nie wiem, czy się orientujecie, to jest taki bardziej profesjonalny Facebook, że tak powiem, tylko że tam się wystawia swoje C V, no i w zasadzie jest to taki portal trochę do poszukiwania pracy, tak myślę. Nie, nie coś na zasadzie jakiegoś pracuj kropka p l czy coś takiego, tylko też wymiana, tak powiedzmy, doświadczenia, czy możliwości zawiązania jakiejś współpracy. I osiemnastego, siedemnastego albo osiemnastego sierpnia rozpisał się kolejny konkurs, też na takie stanowisko badawczo-dydaktyczne. Jakoś parę dni później odezwał się do mnie już obecny teraz mój kierownik, taki pan podpułkownik, koło godziny dwudziestej trzeciej, no, że ten, że czy jestem dalej zainteresowany pracą na wacie. Ja mówię, co w ogóle, o co w ogóle chodzi? No to napisałem, że w zasadzie tak, próbowałem, nie wyszło, mówię, no. Ale mówi, no ale niech pan spróbuje jeszcze raz. No i spróbowałem. I miałem dostać odpowiedź do piętnastego września. Jakby w mojej obecnej pracy, jeszcze w szkole, no bo jakby na kolejny rok przeszedłem. Nic nie mówiłem, bo też nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać. piętnastego nie dostałem żadnej odpowiedzi, ale szesnastego dostałem odpowiedź, że tak, że jestem, że są, że są zainteresowani. No i mówię, no to bardzo fajnie, Bogu podziękowałem, no ale okazało się, że porzucenie pracy, albo inaczej, wyjście ze szkoły z pracy mając umowę na stałe, to nie jest taka prosta sprawa. Mianowicie ja pracowałem jakby drugi rok, ale i tak już obowiązywał mnie trzymiesięczny okres wypowiedzenia. No i okres wypowiedzenia w takiej placówce mm, może się rozpocząć tylko i wyłącznie w czerwcu. Tak, żeby przez czerwiec, lipiec i sierpień e, dyrekcja mogła znaleźć zastępstwo. No to mówię, no Boże, wiem, że...
Co za czasy zmuszają do roboty.
Mówię, Boże, wiem, że, że, że zatrzymałeś słońce nawet na trzy dni, no to jakby tak się czerwiec pojawił we wrześniu, to byłoby całkiem spoko. Natomiast tak się nie wydarzyło, jak, jak wiemy. No i też zacząłem się o to modlić, że jeżeli to jest Bożą wolą, no to żeby, żeby się to poukładało. Natomiast jeżeli nie, no to mówię, no to widocznie takie tutaj jest moje miejsce w tej, w tej pracy aktualnej. I jakby tak dzwoniłem troszeczkę po znajomych, czy ktoś jest zainteresowany byciem nauczycielem. Nie, niewielu chętnych, że tak powiem, ale okazało się, że z Częstochowy dziewczyna, z którą byłem na doktoracie, tylko że ona była jakby dwa lata niżej, jeszcze tam powiedzmy jest już, no, jakby powiedzmy finalizuje tą swoją rozprawę doktorską.
No powiedziała, że jest zainteresowana, że ona jest to w stanie łyknąć od razu. No bo ja mówię, no to jest taka możliwość takiego przeskoczenia. Ja wychodzę, wchodzi kolejna osoba. No i powiedziałem to pani dyrektor, bo też jej wcześniej troszeczkę nakreślałem, że, że jakby jest taki konkurs, się rozgrywa, że gdzieś się będę starał, że to nie było na zasadzie, że gdzieś tam potajemnie to zrobiłem i w momencie, kiedy bym dostał, to bym tam powiedzmy uciekł z porzuceniem pracy, bo tak jak mówię, no nie, chcia, nie chciałem po prostu robić jakiegoś dziadostwa. No i, i, i ta dziewczyna właśnie, która była zainteresowana, ma na imię Agata. No i ona mówi, że jest zainteresowana, to ja tej pani dyrektor przedstawiłem. No ale oczywiście byłoby wszystko zbyt pięknie, żeby mogło się dobrze poukładać, bo okazało się, że Agata jeszcze była w trakcie studiów podyplomowych z pedagogiki. Ona nie miała dyplomu, więc nie mogła w ogóle startować na, na to stanowisko. No i ja już tak a informację, a informację z Wojskowej Akademii Technicznej dostałem taką, że najlepiej to, żebym już od pierwszego października pracował. No to w zasadzie zostało czternaście dni w ogóle na załatwienie czegoś, na co prawo przewiduje trzy miesiące, tak? Także no, cieniutko się zrobiło, jeżeli chodzi o termin. I okazało się w ten sposób, że udało jej się załatwić te wszystkie dokumenty. Ja się już cieszyłem, ale z racji tego, że ona też jest w trakcie tam doktoratu, ma parę rzeczy do załatwienia, będzie w stanie przyjąć tą pracę od dziewiętnastego października. No to mówię, niezły klops, no bo te dziewiętnaście dni, no to wiadomo, też, też wszystko przepadnie. Co się stało? Ja nie wiedziałem za bardzo, jak to wszystko ogarnąć i pamiętam, to była godzina czternasta i mówię, no muszę się zdrzemnąć, bo tak natłok myśli w ogóle tych wszystkich rzeczy. Jeszcze w międzyczasie się tak dość konkretnie pochorowałem, przez trzy tygodnie się wymęczyłem, nie wiem, czy to był ten koronawirus, czy nie. Także po prostu wszystko naraz i jeszcze w ogóle to i tutaj tak naprawdę yy, ja jeszcze taki chorowity, a to dostaję informację, że miałbym rozpocząć pracę w innym miejscu, to też jakby z taką duszą na ramieniu, jak przejdę przez yy, lekarza medycyny pracy, ja, jeżeli w takim stanie jestem i tak dalej. Także mnóstwo po prostu rzeczy takich, które kompletnie nie sprzyjały, ale mówię, Boże, no, skoro już sobie tak poradziłeś, to na pewno sobie poradzisz i też z tym, także wszystko, wszystko w Twoich rękach. No i co się wydarzyło? Ja się obudziłem około godziny szesnastej tego samego dnia, to był chyba czwartek, i zadzwoniła do mnie, do, do mnie pani dyrektor i powiedziała mi takie coś. Panie Adrianie, ja panu nie będę robić pod górkę, ja potrzebuję tylko stan pogłowia, taki, żeby po prostu kuratorium na nią nie siadło w, tym, w tych dziwnych czasach. Powiedziała, ja panu tam daję panu do tego dziewiętnastego bezpłatny urlop, niech pan sobie jedzie załatwiać tą pracę.
Także ja nawet nie, nie wymyślił nawet takiego sposobu, że tak można, ja jakby kompletnie się nie, zna, nie znam na tym prawie.
Czyli czerwiec we wrześniu się zdarzy.
Proszę? Czyli czerwiec, czerwiec we wrześniu się zdarzył.
Czerwiec we wrześniu.
Także też po prostu...
Bo nam by to skomplikowało znowu życie.
<laughs> Natomiast, natomiast jeszcze kwestia tego też, że jakby Bóg się też dotknął mojego ciała, także podźwignął mnie z tej choroby, także i te badania lekarskie i to wszystko po prostu przeszło, że tak powiem, jak, jak z płatka poszło. I jakby na przykład nie mam teraz takich obaw, jak miałem w Częstochowie, do jakiej społeczności trafić, bo, bo już tutaj chyba widzę, gdzie, gdzie, gdzie się zakotwiczę na, na znacznie dłużej. No i też wielkim błogosławieństwem jest dla mnie Andrzej i Agnieszka z tego tytułu, że tak naprawdę z dnia na dzień musiałbym sobie szukać gdzieś mieszkania i, i nie wiem, i kombinować, a teraz to też nie wiadomo, jak w ogóle to pozałatwiać, bo to raz można, raz nie można. No a tutaj okazuje się, że mogę, mogę być ich dużym dzidziusiem, także już mają szkołę przed narodzinami Basi, więc naprawdę jestem Bogu wdzięczny. I tak naprawdę zdaję sobie sprawę, że taki czas gdzieś, przynajmniej dla mnie, chrztu, czy też czas tego, tej podjęcia decyzji, a czas nawrócenia w ogóle nie był ze sobą zbieżny, że jest jedno i w zasadzie, i w zasadzie wtedy właśnie jakby szatan tak ze zdwojoną mocą zaatakował, może nawet z jeszcze większą, ale dużo rzeczy wynikało gdzieś z mojej głupoty i z takiej frywolności, także jestem Bogu wdzięczny właśnie za to, że jestem w tym miejscu, że też mnie zachował od tego wszystkiego, co tak naprawdę miejsca, w których przebywałem i ludzie, z którymi się zadawałem, to, że ja żyję, to naprawdę jestem Bogu wdzięczny za to. To tyle.